Witam Was serdecznie. Na pewno zauważyliście, że zmieniłem wstęp. Nie działam zbyt długo, więc chyba nie zdążyliście się zbytnio przyzwyczaić do starego. Szkoda mi tylko drzwi do zamku w Łańcucie, które na starym intro otwierał od wewnątrz syn na mój sygnał. Według mnie wstęp był jednak trochę zbyt długi i mało dynamiczny. Teraz wszystkie moje produkcje, te dłuższe i krótkie, zaczynać się będą podobnie. Jeżeli uważacie jednak, że to zła zmiana, napiszcie mi o tym. Na początku oczywiście rozwiązanie zagadki z odcinka Pisklak Minerwy. Zapytałem, kto był następnym papieżem spoza Italii po pochodzącym z Niderlandów Hadrianie szóstym, który zakończył swój pontyfikat w tysiąc pięćset dwudziestym trzecim roku. Otóż kolejnym biskupem Rzymu, nie Włochem, po czterystu pięćdziesięciu pięciu latach był papież Polak, święty Jan Paweł drugi. Poprawnej odpowiedzi udzielił pan Paweł Maciejewski. To już jego druga wygrana. Moje serdeczne gratulacje. W tym odcinku również pojawi się zagadka. Bądźcie zatem czujni. Na odpowiedzi oczekuję w komentarzach do filmu. Jeżeli miło spędzicie czas, możecie zasubskrybować mój kanał, polubić film czy go skomentować. Dziś odwiedzimy Panteon, niekwestionowaną gwiazdę wśród rzymskich zabytków, do której kierują się tłumy turystów. To w końcu jedna z niewielu budowli z czasów cesarskich, która zachowała się w tak dobrym stanie. O Panteonie można rozmawiać bardzo długo. My dziś zajmiemy się kilkoma ciekawostkami, które zauważymy z zewnątrz. Na początek rzućmy okiem na fasadę. Nad kolumnami portyku od razu zauważymy następującą inskrypcję. Gdy ją rozwiniemy, otrzymamy napis Marcus Agrippa Luci Filius consul tertium fecit, co oznacza zbudował to Marek Agryppa, syn Lucjusza, będąc konsulem po raz trzeci. Do kogo nawiązuje ta inskrypcja? Do Marka Agryppy, polityka, wodza, rówieśnika, przyjaciela, a nawet zięcia cesarza Oktawiana Augusta. Jemu w głównej mierze zawdzięcza August zwycięstwo w bitwie morskiej pod Akcjum nad Markiem Antoniuszem i Kleopatrą, po którym stał się on niekwestionowanym władcą imperium. W inskrypcji mowa o trzecim konsulacie Agryppy. Oznacza to, że Panteon zbudowany został w dwudziestym siódmym roku przed naszą erą. Według przeznaczenia służyć miał kultowi wszystkich bogów. Czy Panteon wzniesiony przez Agryppę przypominał ten, jaki znamy? Wcale nie przypominał. Była to budowla na planie prostokąta, klasyczna z dwuspadowym dachem, nawet z wejściem po przeciwnej stronie. W roku osiemdziesiątym Panteon bardzo ucierpiał podczas pożaru, który zniszczył wiele budowli na polu marsowym.
Odbudowy dokonał cesarz Domicjan z dynastii Flawiuszy, którym zawdzięczamy choćby Koloseum. W sto dziesiątym roku w Panteon uderza piorun i znowu budowla płonie. Tym razem nastąpi już nie odbudowa do stanu poprzedniego, tylko budowa od fundamentów. Zaczyna ją Trajan, a kończy cesarz Hadrian w sto dwudziestym piątym roku. I Panteon, jaki dziś oglądamy, to budowla właśnie Hadriana z pierwszej połowy drugiego wieku. Wobec inskrypcji wskazującej Agryppę przez wieki uważano, że Panteon to zrekonstruowana budowla Agryppy. Przełomem były badania w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku i analiza cegieł, na których cegielnia pozostawiała odpowiedni stempel. Okazało się, że pochodzą one z lat sto dwadzieścia sto dwadzieścia pięć i tak świat poznał prawdę o Panteonie. Dlaczego zatem Hadrian umieścił nawiązanie do Agryppy, pierwotnego budowniczego, a nie siebie? Nie był zbyt popularny w Rzymie, wystąpił więc jako kontynuator i spadkobierca wielkiego Augusta, sam będąc cesarzem nie z urodzenia, lecz adoptowanym i wskazanym przez poprzednika Trajana. W tym miejscu pojawi się zagadka. Wspomnieliśmy o Trajanie i Hadrianie, poprzedzał ich Nerwa, a nastąpił po nich Antoninus Pius i znany z Gladiatora, umierający w Vindabonie, czyli późniejszym Wiedniu, Marek Aureliusz. Zapytam więc, jak powszechnie nazywamy okres następujących po sobie rządów tych cesarzy z końcówki pierwszego i drugiego wieku? W tym okresie powstał bowiem nasz Panteon. Na odpowiedź czekam w komentarzu do filmu. Wracając do Panteonu. Hadrian zatem zafundował wspaniały budynek według projektu prawdopodobnie Apollodora z Damaszku. Sama kopuła o średnicy czterdziestu trzech i pół metra jest większa o siedemdziesiąt osiem centymetrów od może lepiej wyeksponowanej i znanej kopuły Bazyliki Watykańskiej projektu Michała Anioła. Wzniesienie takiej budowli możliwe było dzięki zastosowaniu przez Rzymian betonu z domieszką pyłu wulkanicznego i genialnej konstrukcji, gdzie grubość kopuły, licząc od podstawy, stopniowo zmniejsza się. Dlaczego Panteon przetrwał i nie podzielił losu innych antycznych budowli? Otóż przetrwał tylko dlatego, że został wyświęcony w sześćset dziewiątym roku przez papieża Bonifacego czwartego jako kościół pod wezwaniem świętej Marii Męczenników. Dziś zatem, choć już bez zdobień i kunsztownej elewacji, możemy go podziwiać. Zwróćmy uwagę na tympanon, czyli trójkątny szczyt nad portykiem.
Dla lepszego zobrazowania odwiedzimy Nashville w U S A, gdzie znajdziemy bogato zdobiony tympanon z dwudziestowiecznej repliki kompletnego ateńskiego Partenonu. W rzymskim Panteonie było podobnie. O dawnym wyglądzie przypominają liczne otwory niczym po kulach. Służyły do mocowania zdobień z brązu, jakie się tam znajdowały. Zwróćmy też uwagę, jak przez wieki podniósł się poziom gruntu. Kiedyś Panteon górował nad okolicą i wchodziło się do niego po schodach. Dziś jest w obniżeniu. Będąc z tyłu Panteonu, od strony kościoła Santa Maria sopra Minerva, wytężmy nieco wzrok i popatrzmy na kolumny w porządku korynckim z resztkami pięknych sztukaterii. Zauważymy tam elementy związane z morzem, muszle i delfiny. To pozostałości po świątyni Neptuna, która przylegała do Panteonu. Czy w czasach nowożytnych Panteon nie zmieniał się już i pozostawiono go w spokoju? Absolutnie nie. Przenieśmy się w siedemnasty wiek. Gdy wejdziemy pod portyk i popatrzymy w górę, zobaczymy puste przestrzenie. Sufit kiedyś zdobiły okładziny z brązu. Wymontowano je na polecenie papieża Urbana ósmego Maffeo Barberiniego, którego na pewno kojarzymy choćby po pszczołach w herbie Barberinich i wielkich zmianach w Bazylice Watykańskiej. Wymontował on brązowe elementy, aby surowiec wykorzystać do odlania monumentalnych spiralnych kolumn w konfesji świętego Piotra według projektu Gian Lorenzo Berniniego. Pozostały brąz wykorzystany został do odlania armat umieszczonych w zamku Świętego Anioła, czyli papieskiej twierdzy. Budowla ta stworzona została pierwotnie jako mauzoleum cesarza Hadriana, który przecież stworzył dzisiejszy Panteon. Zatem, choć bardzo symbolicznie, papież oddał cesarzowi co cesarskie. To ogołocenie Panteonu z brązowych elementów zostało bardzo źle przyjęte i już wkrótce w Rzymie zaczął funkcjonować kąśliwy paszkwil. Quod non facerunt barbari, facerunt Barberini. Czego nie zrobili barbarzyńcy, to zrobili Barberini. Gdzie smaczku dodawał fakt, że słowa barbarzyńca i Barberini brzmiały podobnie. To nie koniec przygód Panteonu. Bernini zaprojektował na jego klasycznej bryle dwie wieżyczki służące jako dzwonnice. Projekt ten został zrealizowany, ale czy dobrze go przyjęto? Nie bardzo. Już wkrótce zaczęto je określać jako ośle uszy. Utrzymały się jednak ponad dwa wieki, gdyż rozebrano je dopiero w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku w Zjednoczonej Italii. Czy w czasach nowożytnych Panteon tylko niszczono? Nie. W średniowieczu trzy kolumny podpierające portyk runęły. Jedną z nich uzupełnił Urban ósmy. Kolejne dwie, zewnętrzne, przy Via della Minerva, prowadzącej do kościoła Santa Maria sopra Minerva, podmienił Aleksander siódmy Chigi. Są z czerwonego granitu i wyróżniają się nieco.
Samo wnętrze Panteonu i postacie, jakie tam odnajdziemy, to temat na inny odcinek. Dziś zachęcam, aby usiąść od frontu na pysznej kawie przy Piazza della Rotonda i jeżeli znajdziecie wolny stolik, w skupieniu zachwycić się widokiem Panteonu, naszej gwiazdy po licznych przejściach.